Psychologiczna wojna o tron. Kiedy twoja odmowa walki jest ostatecznym zwycięstwem. Chcę dziś z tobą porozmawiać o jednej z najbardziej subtelnych, a jednocześnie najbardziej niszczycielskich gier, jakie toczą się w relacjach. O grze w chłód. Musimy zmienić paradygmat. Jego emocjonalny chłód to często nieświadomy test, który ma sprawdzić, czy wciąż jesteś gotowa poddać swoje potrzeby i walczyć o jego aprobatę. On liczy na twoją starą, reaktywną kapitulację. To nie jest zwykłe wycofanie. To jest subtelny, psychologiczny szach, w którym stawką jest twoja suwerenność. Z perspektywy psychologii Carla Junga ten test aktywuje w tobie głęboki, wewnętrzny konflikt. W obliczu jego chłodu budzi się w tobie jedna z dwóch potężnych sił. Albo do głosu dochodzi panikująca sierota, która boi się porzucenia i zrobi wszystko, by odzyskać jego ciepło. To głos zranionego wewnętrznego dziecka, które wierzy, że cisza jest zapowiedzią porzucenia. Albo jeśli jesteś na to gotowa, budzi się suwerenna królowa, która sama jest źródłem swojego ciepła. Clarissa Pinkola Estes przypomina nam o instynktownej mądrości dzikiej kobiety. Ta stłumiona, pierwotna natura w każdej z nas doskonale wie, że nie walczy się o terytorium z kimś, kto nie szanuje jego świętości. Mądrość polega na ochronie własnych granic, a nie na prowadzeniu bezsensownych, wyczerpujących wojen. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż. W podróż, która pokaże ci, jak przestać poddawać się w tej grze i jak odpowiedzieć z niewzruszoną, spokojną mocą wewnętrznej królowej, której cisza jest ostatecznym, wygrywającym ruchem. To nie jest podróż o tym, jak go pokonać. To podróż o tym, jak wznieść się ponad jego grę. Etap 1. Rozpoznanie pola bitwy. Jak jego chłód jest wezwaniem do twojej kapitulacji. Zanim nauczymy się królewskiej odpowiedzi, musimy najpierw rozpoznać pole bitwy. Musimy zobaczyć, jak jego chłód jest tak naprawdę wezwaniem do twojej kapitulacji. Czy znasz ten stan? Ten paniczny wewnętrzny przymus, by natychmiast coś zrobić, by wyjaśnić, przeprosić, zapytać, by za wszelką cenę przerwać to napięcie, gdy tylko poczujesz zmianę w jego emocjonalnej temperaturze. Musimy zrozumieć, że jego chłód to nie jest neutralny stan, to jest pasywno-agresywna taktyka kontroli, nieświadoma broń zaprojektowana, by wytrącić cię z równowagi i zmusić do reakcji. To komunikat, który mówi: jestem niezadowolony, ale nie jestem na tyle dojrzały, by o tym porozmawiać, więc ukażę cię moim brakiem obecności. I tu jest objawienie, które zmienia wszystko. On nie testuje twojej miłości. On testuje twoją gotowość do samoporzucenia. Każda twoja reaktywna pogoń za nim, każda próba ogrzania go jest aktem poddania swojego królestwa. Jest potwierdzeniem, że to on jest twoim władcą.
Jak zacząć się bronić? Poprzez praktykę nazywania gry. Kiedy następnym razem poczujesz jego chłód, powiedz sobie w myślach, jak spokojny strateg. Rozumiem. Zaczęła się gra w kto pierwszy się podda. Dziękuję, ale tym razem nie biorę udziału. To proste nazwanie rzeczy po imieniu odbiera mu jego magiczną, hipnotyczną moc. On jest jak generał wrogiej armii, który wysyła jednego małego zwiadowcę pod mury twojego zamku, by zobaczyć, czy wywoła to panikę. Twoja paniczna reakcja jest dla niego sygnałem, jak słabe i niestrzeżone są twoje fortyfikacje. Etap 2. Duchy przeszłych kapitulacji. Dlaczego twoja pierwsza reakcja to biała flaga? Kiedy już rozpoznasz grę, musisz z odwagą i współczuciem zobaczyć, dlaczego twoją pierwszą, automatyczną reakcją jest wywieszenie białej flagi. Wiele z nas nosi w sobie to głęboko zakorzenione, nieświadome przekonanie. Przekonanie, że miłość i bezpieczeństwo zdobywa się poprzez uległość, poprzez rezygnację z własnych potrzeb. Jak tłumaczy Gabor Mate, ta potrzeba poddania się jest strategią przetrwania z dzieciństwa. Jest echem twojej rany przywiązania. Jeśli jako dziecko sprzeciw wobec rodzica mógł oznaczać utratę więzi, czyli zagrożenie dla życia, to uczysz się, że kapitulacja jest najbezpieczniejszą opcją. Twój system nerwowy nauczył się, że poddanie się – przetrwanie. I tu jest objawienie, które uwalnia cię od wstydu. Twoja chęć poddania się nie jest twoją słabością. To jest twoja stara, dziecięca siła. To jest genialny mechanizm, który kiedyś pozwolił ci przetrwać. Ale dziś, w dorosłym życiu, ta sama strategia stała się twoim więzieniem. Jak zaopiekować się tą częścią siebie? Poprzez praktykę dialogu z wewnętrzną dziewczynką. Kiedy czujesz tę paniczną chęć poddania się, wyobraź sobie małą, przestraszoną siebie. Przytul ją mentalnie i powiedz jej z całą czułością: rozumiem, że się boisz. Kiedyś to było jedyne wyjście, ale teraz ja jestem dorosła i potrafię nas obronić inaczej. Twoja dorosła część musi stać się bezpiecznym rodzicem dla twojej zranionej dziecięcej części. W twojej psychice wciąż obowiązuje stara, nieaktualna mapa z twojego dzieciństwa. Mapa, na której jedyna droga do bezpieczeństwa oznaczona jest jako kapitulacja. Czas wziąć czerwoną kredkę i z odwagą narysować nową królewską drogę. A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Etap 3. Przebudzenie królowej wojowniczki. Kiedy mówisz nie tym razem, kiedy już przytulisz swoje wewnętrzne dziecko, w twojej psychice budzi się nowa siła. To jest przebudzenie królowej wojowniczki. Na początku możesz czuć wewnętrzne rozdarcie. Ten stary, automatyczny impuls do poddania się będzie walczył z nowym, cichym, ale upartym głosem, który szepcze: Dość, tym razem nie. To jest moment aktywacji archetypu wojowniczki, ale nie chodzi tu o zewnętrzną agresję. Chodzi o odzyskanie dostępu do swojej świętej, ochronnej złości, o gotowość do obrony swojego terytorium, o postawienie granicy. To jest gniew, który mówi: moja dusza jest zbyt cenna, by pozwalać na takie traktowanie. I tu jest objawienie, które jest twoją koronacją. Moment, w którym świadomie po raz pierwszy odmawiasz poddania się, jest twoim psychologicznym aktem koronacji. To jest ta chwila, w której przestajesz być księżniczką, która czeka na łaskę króla, a stajesz się królową, która sama jest źródłem łaski i prawa. Jak wzmocnić tę nową postawę? Poprzez stworzenie deklaracji niepoddania się. Napisz jedną, potężną, osobistą deklarację. Na przykład: moja godność jest nienegocjowalna. Nie poddam jej dla niczyjej aprobaty. Czytaj ją codziennie, zwłaszcza wtedy, gdy czujesz, że słabniesz. Niech stanie się ona twoją modlitwą. Jesteś jak naród, który przez lata żył pod okupacją. Ten moment, ta decyzja to twój wewnętrzny, cichy akt niepodległości. On może wywołać zewnętrzną wojnę, ale jest jedyną, absolutnie jedyną drogą do twojej prawdziwej wolności. Etap 4. Cisza jako utrzymana tarcza. Sztuka stania nieruchomo w sercu bitwy. Kiedy już ogłosisz niepodległość, twoją najpotężniejszą bronią staje się cisza. Ale to nie jest cisza bierna. To jest cisza, która jest jak utrzymana w gotowości tarcza. Na początku możesz czuć ogromną pokusę, by przerwać tę ciszę. Może ona wydawać się nieznośna. Możesz mieć przekonanie, że nic nie robienie jest porażką. Ale musimy zrozumieć, że cisza z poziomu jaźni, czyli self, to jest stan aktywnego, ugruntowanego bycia, a nie pasywnego czekania. To jest twoja moc, a nie jego kara. To nie jest pustka, to jest pełnia. I tu jest objawienie. Twoja spokojna cisza nie jest pustką, jest tarczą. Jest potężnym, niewidzialnym polem siłowym, które bez słów komunikuje. Twoje gry i twoje testy nie mają tu dostępu. Moje królestwo jest chronione. Jak utrzymać tę tarczę? Poprzez praktykę ugruntowania w ciszy. Kiedy milczysz, a w tobie szaleje burza, skup całą swoją uwagę na swoim ciele. Poczuj swoje stopy mocno na ziemi. Poczuj swój kręgosłup, prosty i silny. Stań się niewzruszoną górą, a nie drżącym na wietrze liściem. Twoje ciało jest twoją kotwicą w teraźniejszości. Jesteś jak spartański wojownik w wąwozie Termopile. Nie musisz atakować, nie musisz gonić wroga. Musisz tylko utrzymać swoją pozycję. Twoja niewzruszona, spokojna obecność jest tym, co pokonuje przeważające siły chaosu. Etap 5. Dezorientacja przeciwnika. Kiedy odkrywa, że walczy z królową, a nie z dziewczynką. Kiedy ty utrzymujesz swoją pozycję, kiedy nie reagujesz, twój przeciwnik wpada w dezorientację. On odkrywa, że walczy z królową, a nie z przestraszoną dziewczynką. Na początku możesz doświadczyć jego eskalacji.
Jeszcze większego chłodu, innych prowokacji, a może nagłego, fałszywego ciepła, które macie zdezorientować. To są desperackie próby znalezienia przycisku, który znów będzie działał. Musimy zrozumieć, że to jest upadek jego kompleksu władzy w obliczu twojej nieprzewidywalnej strategii. Twoja stara, przewidywalna, paniczna reakcja była podstawą jego poczucia kontroli. Twoja nowa, spokojna postawa burzy cały jego świat. I tu jest objawienie, które daje ci przewagę. On nie jest zły na twoją ciszę. On jest przerażony twoją siłą. Po raz pierwszy w waszej relacji spotyka się z twoją dorosłą, suwerenną częścią, czyli królową, a nie z twoją zranioną, reaktywną częścią, czyli dziewczynką. I on kompletnie nie wie, co z nią zrobić. Jak to wykorzystać? Poprzez praktykę spokojnej obserwacji jego dezorientacji. Kiedy on eskaluje, kiedy próbuje nowych taktyk, obserwuj go z chłodną ciekawością badaczki. Powiedz w myślach, aha, teraz próbuję tej taktyki. Ciekawe. To odbiera mu całą jego moc i daje ją tobie. Stajesz się obserwatorem gry, a nie jej uczestnikiem. On przez lata grał w szachy z kimś, kto znał tylko proste ruchy pionka. I nagle, z niedowierzaniem odkrywa, że siedzisz naprzeciwko i wykonujesz potężne, nieprzewidywalne ruchy królowej. Cała jego stara, prosta strategia legła w gruzach. Etap 6. Umacnianie królestwa. Jak inwestować energię, zamiast ją tracić na walkę. Kiedy jego strategia legnie w gruzach, a ty utrzymasz swój spokój, bitwa się kończy. I wtedy zaczyna się najważniejszy etap. Umacnianie twojego królestwa. Na początku możesz czuć pustkę i stratę, tęsknotę za intensywnością dramatu, który, choć bolesny, nadawał twojemu życiu jakiś sens. Twoje ego może czuć się bezrobotne, ale proces indywiduacji Junga jest procesem świadomego budowania życia, które jest zasilane przez twoje wewnętrzne źródła, a nie przez zewnętrzne konflikty. I tu jest objawienie, które jest twoją nagrodą. Ta cała ogromna, niewyobrażalna ilość energii, którą oszczędziłaś, nie poddając się i nie walcząc, jest twoim kapitałem. To jest potężna siła, którą możesz teraz świadomie zainwestować w budowanie swojego własnego, pięknego i spokojnego królestwa. Jak to zrobić? Poprzez stworzenie mapy inwestycji energetycznych. Zapisz 3 najważniejsze obszary swojego życia, na przykład zdrowie, pasja, przyjaźń. I zdecyduj, że od dziś całą tę odzyskaną energię będziesz świadomie inwestować w te właśnie obszary. Niech to będzie twój nowy, ekscytujący projekt na najbliższe miesiące. Przestajesz być ministrem obrony, który całe dnie i noce spędza na planowaniu obrony granic przed wrogiem. Stajesz się królową architektką, która wreszcie ma czas, zasoby i spokój, by projektować piękne ogrody i wznosić wspaniałe budowle wewnątrz swojego bezpiecznego królestwa. Etap 7. Nowe prawo królestwa. Kiedy twoja siła staje się nienegocjowalną granicą. Kiedy już zaczniesz budować, ustanawiasz nowe prawo. Twoja siła staje się twoją nienegocjowalną granicą. Na początku możesz czuć lęk przed przyszłością.
Czy on się zmieni? Czy nasza relacja może przetrwać moją nową siłę? Ale musisz zrozumieć, że ustanowienie nowych, zdrowych granic jest naturalną konsekwencją twojej odzyskanej mocy. Granice nie są murami, które mają kogoś odrzucić. Są płotem, który chroni twój piękny ogród. I tu jest objawienie, które zabezpiecza twoją przyszłość. Twoim celem nie jest już przetrwanie jego testów. Twoim celem jest stworzenie takiej rzeczywistości, w której takie testy są po prostu niemożliwe. Twoja nowa, ugruntowana siła staje się pasywnym, ale niezwykle potężnym systemem obronnym. Jak to ucieleśnić? Poprzez praktykę ucieleśniania nowego prawa. W każdej interakcji, z nim czy z kimkolwiek innym, działaj z cichego, niewypowiedzianego założenia, że twój spokój i twoja godność są nienegocjowalne. Nie musisz o tym mówić. Musisz tym być. Twoja energia sama komunikuje twoje nowe prawo. Twoje wewnętrzne królestwo ustanowiło nową, świętą konstytucję i każdy, kto chce w nim przebywać, musi jej przestrzegać. Ci, którzy nie potrafią, nie są przez ciebie wyrzucani. Oni sami, czując potęgę twojego prawa, udają się na dobrowolne wygnanie. Kobieta, która wygrała wojnę, odmawiając walki. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od bycia ofiarą testu do stania się królową, której sama spokojna obecność jest ostateczną odpowiedzią. Pamiętaj, ostateczne zwycięstwo, jak uczył nas Jung, to nie jest pokonanie go. To jest wierność sobie. To jest zintegrowanie swoich własnych, rozproszonych części i stanie się lojalną wobec swojej własnej, wewnętrznej prawdy. Marek Aureliusz, mędrzec stoicki, przypominał, że najlepszą zemstą jest nie być takim jak twój wróg. Odpowiadając na jego grę spokojem i godnością, ty odnosisz zwycięstwo moralne i duchowe, które jest jedynym, które ma prawdziwe znaczenie. Zachęcam cię, byś od dziś żyła z tą pieczęcią suwerenności na sercu. Z tego miejsca, w którym wiesz, że nie musisz się już poddawać, by być kochaną, i nie musisz walczyć, by być szanowaną. Twoja wartość jest faktem, a nie przedmiotem dyskusji. Królowa, która nauczyła się tej lekcji, nie szuka już bitew. Jej sama obecność tworzy wokół niej pole pokoju. I tylko ci, którzy potrafią uszanować ten pokój, są godni, by wejść do jej wspaniałego królestwa. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że największe wojny wygrywa się, odmawiając walki.